Maksymilian Zdybicki, świąteczny dzień dobry w bożonarodzeniowy czwartek. Do końca dnia w większości naszego kraju utrzyma się taka bezchmurna i słoneczna pogoda. Jedynie na krańcach południowych Małopolski i Podkarpacia będzie pojawiać się więcej chmur, jednak i one powinny się rozpraszać. A najbliższa noc przyniesie zmianę pogody, dlatego że od regionów północnych w kierunku południowym będzie wkraczać ciepły front atmosferyczny. On sprawi, że od wschodniej części Mazur przez Podlasie aż po częściowo Polesie Lubelskie pojawią się opady śniegu. Tak, redakcja Pogody oficjalnie potwierdza w tym momencie na antenie, że to była najchłodniejsza Wigilia od dwudziestu trzech lat. Chłodniej było tylko w dwa tysiące drugim roku. Wtedy temperatura w najcieplejszym momencie dnia w wielu miejscach oscylowała w, w okolicach minus dziesięciu stopni. Skąd to się wzięło? Pogodowe karty w naszej części kontynentu rozdaje ogromny układ z wysokim ciśnieniem. Wyż charakteryzuje się tym, że obraca się zgodnie ze wskazówkami zegara, a więc z północy Europy, dokładniej z Arktyki, zaciąga właśnie taki arktyczny mróz.
Że mamy minus dziesięć stopni, a dzisiaj jednak nas to szokuje.
Tak, ja też chcę przypomnieć, że jeszcze nie tak dawno mówiliśmy o tym, że grudzień prawdopodobnie przejdzie do historii pomiarów jako jeden z najcieplejszych w historii. I już właściwie o tym zapomnieliśmy, tylko przez ten dwudniowy powiew chłodu.
Dziękuję ci bardzo za to spotkanie, za te wszystkie bardzo ważne dzisiaj informacje pogodowe.
Dziękuję i zapraszam na kolejne prognozy pogody w T V P Info.